I jesteśmy już po czwartej gali piłkarskiej Huraganu Pobiedziska. Wywiad z panującym nam od niedawna burmistrzem Zbigniewem Zastożnym. Chyba po raz pierwszy pan był na tej gali i zaszczycił nas swoją obecnością. Co pan może powiedzieć po takim właśnie przedsięwzięciu, które już czwarty raz odbywa się tutaj za sprawą społeczności pobiedziskiej, Huraganu Pobiedziska, kibiców, zarządu? Jak pan ocenia to i co pan może na ten temat powiedzieć?
Przede wszystkim dobry wieczór. No, jestem pod olbrzymim wrażeniem zarówno gali, jak i osiągnięć Huraganu, które były tutaj przedstawione. Zbliża się 80. rocznica, czyli będziemy musieli pomyśleć nad tym, aby ta rocznica była godna. Ja ze swej strony deklaruję pomoc dla Huraganu, dla wszystkich organizacji sportowych. Jest to mi bliskie. W poprzednim czasie, pracując tutaj na terenie gminy, między innymi budowałem także i Orlika, i salę, w której się znajdujemy. Myślę, że w tych kolejnych latach następne obiekty się pojawią i to też obiekty, które będą służyły Huraganowi.
Dziękuję. A jeszcze takie jedno pytanie. Wiemy, że pan burmistrz jest blisko związany z Huraganem i w przenośni, i dosłownie, bo niedaleko mieszka. Czy możemy liczyć również na obecność na meczach Huraganu od powiedzmy nowej rundy, jeśli oczywiście pan burmistrz znajdzie czas?
Więc powiem tak, ja jestem obecny na prawie wszystkich meczach Huraganu, ale teraz może będę bardziej spostrzegany w związku z funkcją. Tak, oczywiście, że będę.
Dobrze, bardzo dziękuję i no, życzę również powodzenia i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy po czwartej już gali Huraganu Pobiedziska. Są z nami wyróżnieni piłkarz roku Marcin Kamiński oraz defensor roku 2014 Arkadiusz Powałowski. Panowie, jak tam spodziewaliście się takiego wyróżnienia?
Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się tego wyróżnienia, szczególnie po bramce samobójczej z Tarnowią. Oczywiście, nie, oczywiście żartuję. Aczkolwiek nie spodziewałem się mimo wszystko. Cieszę się oczywiście z tej nagrody. Jest to dla mnie, jest to naprawdę cenna nagroda i tak jak powiedziałem już wcześniej, na pewno zmotywuje mnie do jeszcze większej pracy, do cięższych treningów i mam nadzieję, że za rok znowu się będę wśród nominowanych. O, dziękuję.
Marcin?
Ja, no mówiąc szczerze, no mój typ zawodnika, znaczy się piłkarza roku, to był ktoś w ogóle inny, także jestem zdecydowanie zaskoczony. A co mogę więcej dodać? No, tak jak mówiłem w podziękowaniach, no jedynie mogę obiecać, że będziemy się na pewno starać, żeby ten 2015 rok był zdecydowanie lepszy, żebyśmy mogli na następnej gali przyjść i się chwalić jedynie swoimi sukcesami, nie mówić o porażkach, więc tylko tyle mogę w tym razem dodać. Dziękuję bardzo.
Czyli rozumiem, że kibicom możemy obiecać, że rok 2015 będzie lepszy i będzie bardziej emocjonujący.
Jak najbardziej, zresztą dosyć ciekawy plan przygotowań jest na tą rundę, na ten rok. Obóz przygotowawczy pierwszy raz od 2006 roku po długiej przerwie, więc uważam, że przepracowując ten obóz i ten okres przygotowawczy, będziemy naprawdę w dobrej formie i zdecydowanie liczę na lepsze wyniki, także możemy to obiecać, uważam.
Ja no, ta statuetka, która będzie stała u mnie na honorowym miejscu, na pewno na półce, za każdym razem przed wyjściem na mecz będzie mi przypominała, co tutaj obiecuję kibicom, że nie rzucam słów na wiatr, tylko za każdym razem, kiedy wychodzę na mecz, spojrzę na tą statuetkę i sobie pomyślę, co obiecaliśmy i będę wiedział, że dajemy z siebie wszystko w każdym meczu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i widzimy się na boiskach już niedługo.
Jesteśmy już po gali piłkarskiej Huraganu Pobiedziska. Moim i Państwa gościem mistrz Polski, obecny mistrz Polski w trikach piłkarskich, freestyle Dawid Krzyżowski. Co możesz powiedzieć o tej dzisiejszej gali? Czy masz często okazję bywać na takich imprezach i jak oceniasz to dzisiejsze podsumowanie roku w Huraganie Pobiedziska?
Przede wszystkim bardzo podobało mi się. Gala jest naprawdę zorganizowana bardzo profesjonalnie. No właśnie często dosyć bywam na podobnych galach sportu, galach piłkarskich. No może często raz, dwa razy do roku, bo wiadomo, to gale są raczej organizowane takie podsumowanie roku. No ale naprawdę organizacja jest bardzo fajna, taka z nutką trochę humoru i naprawdę fajnie było tutaj przyjechać i poznać nowych ludzi, piłkarzy z Pobiedzisk. Dziękuję za zaproszenie i myślę, że podobało się mój pokaz, także no co do organizacji, no to tak jak mówię, no nie mam żadnych zastrzeżeń, ja nie jestem jakimś specjalistą w tym, ale no takie imprezy z reguły mają to do siebie, że no ludzie przychodzą na nie bardzo chętnie i warto je organizować, nie?
A co możesz powiedzieć, jeśli chodzi właśnie o porównanie, tak jak wspomniałeś, już występujesz często na tego typu imprezach, czy ten poziom dorównuje tym najwyższym poziomom, pierwszoligowym, światowym? Wiemy, że występujesz na wielu takich właśnie imprezach, tak jak wspomniałeś, zdobywasz najwyższe laury. Jak byś to pod tym kątem mógł określić?
To znaczy może porównajmy to z galą sportu w Opolu, ponieważ ja jestem z Nysy, z województwa opolskiego. No tutaj troszeczkę mniejsza, na mniejszy rozmach, ale organizacja bardzo podobnie. Tutaj myślę, że chodzi o zgranie prowadzącego, z muzyką, z tymi wszystkimi wyróżnieniami, które się odbywają. To wszędzie tak samo podobnie wygląda. No tylko, że jeżeli jest to gala większa, jakaś taka wojewódzka czy ogólnopolska, no to po prostu jest zorganizowana na większą liczbę osób, zapraszanych jest więcej sportowców, ale bardzo podobnie jest też wyświetlane na rzutnikach jakieś informacje. Ciekawe to zostało przedstawione. Ja sam z zainteresowaniem śledziłem przebieg całego wydarzenia. No i moim zdaniem naprawdę, naprawdę bardzo profesjonalnie i chyba już to doświadczenie, nie wiem, czwarty raz to robi swoje, także.
Czwarta, to już była czwarta gala. A jeszcze teraz mam takie już pytanie typowo o twoją osobę. Wiemy, że jesteś mistrzem Polski. Powiedz mi, od kiedy zaczęła się twoja pasja, zainteresowanie właśnie freestylem, czyli trikami piłkarskimi? Czy to stało się w jakiś sposób przypadkowy, czy już po prostu, że tak powiem, urodziłeś się z tym i z tą piłką dorastałeś? Bo to, co wyczyniałeś dzisiaj, to naprawdę była pierwsza liga. Tak jak mówimy, mistrzostwo.
No tak, w sumie ja sam nie wiem, jak to się zaczęło. Wcześniej grałem po prostu w piłkę nożną, ale 10 lat temu postanowiłem przerzucić się zupełnie na freestyle football. Jestem mistrzem Polski takiej prestiżowej imprezy, którą organizuje Red Bull. Myślę, że tutaj większym nawet moim osiągnięciem niż wygranie tych eliminacji takiej Red Bulla krajowych jest ćwierćfinał w Salwadorze w Brazylii, w ćwierćfinał oczywiście Mistrzostw Świata. No i cóż, ja trenuję coraz bardziej intensywnie, dlatego możliwe, że dlatego się podobało. Myślę, że nawet wyszło, trochę właśnie było tutaj, o czym nie wspomniałem wcześniej, mało miejsca, no ale trzeba być profesjonalistą, żeby się dostosować do każdych warunków i nie zważać na to, nie zwracać uwagi, no po to trenuję po 2 godzinki codziennie, żeby się pokazać z jak najlepszej strony, wyzbyć się tego stresu. No i to wszystko <laughs> chyba.
Faktycznie to, co dzisiaj pokazałeś tutaj na tej małej przestrzeni, to było mistrzostwo, tak jak już tutaj wszyscy wspomnieli. Bardzo miło zostało to przyjęte przez dzisiaj zgromadzonych gości. Piłkarze też widziałem, że wpadali w podziw. Powiem tak, życzę wszystkiego najlepszego, żebyś jeszcze osiągał większe sukcesy, już w tej chwili chyba takie światowe, bo jeśli mistrz Polski, no wiadomo, że trzeba się piąć wyżej, a może też było lepiej, by, gdyby cały czas być na tym poziomie i myślę, że może nas jeszcze odwiedzisz.
No ja również mam taką nadzieję. Nie dziękuję. Też mam nadzieję, że jeszcze jakieś sukcesy W Polsce, czy też międzynarodowe się uda mi zdobyć. No, trenuję już dosyć długo, jestem doświadczonym zawodnikiem, no ale cały czas staram się trzymać poziom, rozwijać się i no, jest to dla mnie moja pasja i mam motywację do treningów, jeżeli właśnie jestem gościem takich imprez jak tutaj. Dziękuję bardzo.
Również dziękujemy. Dzięki.